Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiaj przygotowałam taki miks zdrapek: 10 razy kasa, różowe diamentowe, gorączka złota, kopalnia rubinów i starożytny skarb. Wkład odcinka to 45 zł. Zapraszam wszystkich do oglądania i zacznę od zdrapki 10 razy kasa. Oczywiście zachęcam wszystkich do subskrypcji. Zdrapka ma numer 2 i w tej zdrapce będziemy szukać wygrywających liczb albo mnożniki. I nasze wygrywające liczby to 19, 21, 29 i 23. A ja mam 27, 15, 24, 18, 28. Oczywiście będą wszystkie dwudziestki, ale nie to, co potrzebne. 11, 13, 22 pomiędzy, 12 i 30 tutaj pusto i kontrolny J, K. Następna zdrapka to gorączka złota z numerem 1. Tutaj będziemy szukać symbol monety i garnec. I lecimy, szukamy zegar, róża, kufer, kwiat, kłódka, muszka, wiśnia, słońce, narty, podkowa, klucz, tulipan, dalej korona, szpilki, biedronka, perfumy, trofeum, gwiazda, auto i pierścionek. Tutaj nie było monety, nie było tego garnka. Dobrze, zdrapka jest przegrana i idziemy dalej. Następna zdrapka to kopalnia rubinów z numerem 14. Tutaj będziemy szukać takich symbole i lecimy. Monety, koniczyna, świnka, sejf, dzwonek, klucz, koniczyna, księżyc, sejf, świnka, korale, pierścionek, monety, worek, pierścionek, bank, korona, garniec, klucz i korona. Również niestety następna zdrapka to starożytny skarb z numerem 23. Tutaj musimy znaleźć trzy takie same symbole. I jeszcze mamy pole bonus. I sprawdzamy Cleo, Łuk, winogrona, hełm i dzban. Tutaj nie ma. Mumia, Kleo, dzban, winogrona i hełm. Bonusu już nie będzie. Dalej łuk, Kleo, papirus, skrzynia. No i tutaj wszystko różne. Dalej faraon, słońce, papirus, mumia, różne, łuk, wielbłąd, wielbłąd. Super, zdrapka jest wygrana. I statek, winogrona, statek, statek, piramida i papirus, sfinks, faraon, harfa, skrzynia i sfinks. Jest jedna wygrana i sprawdzamy, co tutaj kryje się. 10 zł zwrot. No i fajnie. Ostatnia zdrapka to różowe diamentowe z numerem 14. Tutaj będziemy szukać siódemek, czarną albo czerwoną. I szukamy. O, super! I mamy siódemku czarną. Dalej ósemka, 2, 5, 9, 3, 9, 2, 6, 8, 9, 4, 8, 4, 5, 3, 3, 2, 6 i 5. I tutaj pod siódemką mamy 10 zł. Również zwrot i mamy 20 zł, a wkład był 45, 25 zł na minusie, ale nie jest źle, będzie chociaż coś na pomnożenie i na kolejny odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za to, że jesteście ze mną i życzę wszystkim dużo zdrówka, wysokich wygranych, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam Was serdecznie z Krakowa i zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!